Siemanko, z tej strony Dawid Hehe. Dzisiaj chcemy otworzyć tego megaboxa, brakuje jeden win, więc sobie zagramy w piłkę nożną. No i no zagrajmy. Poczekaj, jaka to jest mapa? Taka jest mapa, więc na to wezmę Bulla. Hehe. A, dobra. Zostawiajcie też lajki i suby, bo chcę dążyć do 100 subskrypcji. Też wbijajcie na kanał Wojtasek Hehe. Bardzo fajny też. Zostawię wam też w opisie. Będziecie chcieli od niego kanał. Ale ja w ogóle tak naprawdę nie mam farta w tych megaboxach, bo jak widzieliście, już otworzyłem 3 tam. I mam takiego niefarta, nawet raz w piątki nie trafiłem, było tak, 4, 3 i 2. W sumie nie wiem, jaki ja mam normalnie niefart w tych megaboxach. Też możecie napisać, ile już wy otwarliście megaboxów. Nie, co ja zrobiłem? Dobra. Ten mi zadaje. Mam był na hipercharge, bo nie wiem. Taki trochę duży był, ale nie wiem. Co tu tak dużo zadaje? O nie, bo tego dużego mi się to. Nie.
Że tej nici tak szybko się ładuje ten ult cały czas. No nie! No Mike. Jest! Dobra. To otwieramy mega boxa. To jest sorry za przerwę wcześniejszą, już kilka rzuciłem. No więc otwierajmy. Piszcie teraz, jak myślicie, co może wejść. I czym otworzyć? W sumie 3 obroty. Może nie macie kamerki, ale ja zrobię 3 obroty. Raz, dwa i trzy. I palcem. Czwórka. Nie, jakaś Penny, no to fajna, ta stara Penny, która niedawno była dodana. No więc Sandy. No, to możecie, jak chcecie się dodać. Tu macie kod. No więc ja wam zostawię w opisie kanał do Wojtka, hehe, i pa.